Strażnicy Korony, rozdział 2. Niewidzialni jeźdźcy. W obliczu rosnącego zagrożenia z zewnątrz, książę Mieszko stara się zjednoczyć słowiańskie plemiona i stworzyć silne państwo. Tymczasem Dominel i Hanetka ruszają tropem tajemniczych postaci, których ślady wiodą ich prosto w zasadzkę. Tam stają twarzą w twarz z Wichmanem, bezlitosnym dowódcą, który od lat rozsiewa strach na tych ziemiach. Gdy wydaje się, że los bohaterów jest przesądzony, z mroku wyłaniają się niewidzialni jeźdźcy. Kim są i jaką rolę odegrają w nadciągającej burzy? Odpowiedzi kryją się w cieniu wielkiej uczty u Mieszka. Gdy w komnatach króluje śmiech i muzyka, nagle dzieje się coś nieoczekiwanego. Książę znika bez śladu. Pod osłoną nocy, w towarzystwie zaufanych wojów, potajemnie opuszcza gród. Zgoda buduje, podział osłabia. W świecie pełnym intryg przetrwają ci, którzy potrafią dostrzec szansę tam, gdzie inni widzą jedynie zagrożenie.